Po głowie chodzi mi kilka pomysłów na bardziej merytoryczne materiały. Człowiek chciałby wziąć się do poważnej roboty, zrobić research, wysnuć jakąś tezę i spróbować ją obronić, albo popolemizować ze zdaniem innych. No jednym słowem, wzbić się na wyżyny intelektualne. Jednak czytanie artykułów to rzecz trudna, zwłaszcza w języku angielskim. To nie jest wydanie Focusa czy kolejny odcinek Galileo. Niestety świat to skomplikowane miejsce. Naukowcy w swoim domyślnym trybie tłumaczą go nie nam, zwykłym ludziom, a innym naukowcom. Dlatego po kilku godzinach wertowania i burzy mózgów, kiedy już czułem, że zaczyna mi się topić rdzeń, jakimś cudem przypomniałem sobie to! Na wstępie disclaimer. Nie będę nabijał się z kościoła ani religii chrześcijańskiej. Będę nabijał się z poglądów ludzi z portalu Fronda, a warto zaznaczyć, że są tam ludzie, którzy kwestionują istnienie teorii ewolucji, mimo że sam papież Franciszek powiedział, że teoria ewolucji nie jest sprzeczna z naukami Kościoła. Nie będę też nabijał się z Eweliny, gdyż mam przekonanie graniczące z pewnością, że Ewelina nie istnieje, a wszystko to, z czym się zaraz zapoznamy, jest wymysłem redaktorki. Gdybym jednak kiedyś został skonfrontowany z Eweliną, obiecuję usunąć ten materiał i nagrać stosowne sprostowanie. Tak zniewalają gry RPG. Szokujące świadectwo. Gry RPG były w moim domu, odkąd pamiętam. Siadywałam wieczorami z tatą i przyglądałem się, jak grał. Opowiadał mi, co się dzieje na ekranie, a ja wpatrywałam się w niego zauroczona. Kiedy podrosłam na tyle, by swobodnie podążać za fabułą, sama włączyłam się do rozgrywki. Było to dla mnie czymś naturalnym, codziennym nawykiem. Wracałam ze szkoły, odrobiłam lekcje i siadałam do gier. W liceum świat lochów i smoków stał się moim światem. Zaraz, ekranie? Ogólnie to jest problem tego artykułu, że są dość mylące, nie wiadomo, czy chodzi o komputerowe gry, czy papierowe. I wydawałoby się, że bardziej papierowe, chociaż bo pada fragment o tym, że w grze to ty jesteś Bogiem, a to papierowe RPG słyną z olbrzymiej wolności kreatywnej, przynajmniej dla mistrza gry, bo jak wiadomo gracze są ograniczeni kostkami.
Damn you! God damn you all to hell!
Na początku gry były tylko rozrywką i metodą na zrelaksowanie się. Później granie stało się formą oderwania od realnego świata, wejściem do przestrzeni, w której moje problemy traciły na znaczeniu. I to się nazywa eskapizm i nie jest traktowane jako negatywne zjawisko. Sam Tolkien mówił, że nie jest to uciekanie ze świata, tylko uciekanie do świata. I z tego co mi wiadomo, był katolikiem. W tym świecie miałam poczucie panowania nad tym, co się dzieje i kontrolowania życia. Byłam swoim własnym panem. To mnie pociągało. Ja decydowałam, czy mam ochotę być dobrym paladynem czy nekromantą panującym nad podziemiami. Z czasem coraz rzadziej wybierałam dobre postaci, ponieważ przestały być one dla mnie wystarczająco atrakcyjne. Wydawało mi się, że korzystniej wybrać tą ścieżkę gry, na którą w życiu nie zdecydowałabym się w realu. Moje posunięcia stawały się coraz bardziej agresywne, a ja wtapiałam się w postać, którą grałam, powoli przekraczając granice.
Jest często poruszany argument przez przeciwników gier, zwłaszcza komputerowych, wychodząc z takiego błędnego założenia, że jeżeli gramy w Battlefielda i strzelamy z karabinu, to na pewno będziemy chcieli strzelać z karabinu w normalnym życiu. Jest jednak różnica między czynnością strzelania a samym strzelaniem, o czym więcej w Logic and Structure of Computer Game na stronie 202, w artykule, który widzicie. Niektóre badania sugerują, że gracze pozostają moralnie zaangażowani w swoje gry. Choć tu akurat mowa o grach komputerowych, bo o nich jest dużo więcej prac. Wielu graczy, stając przed wyborami moralnymi, aktywowało swoje sankcje moralne wobec nagannego zachowania. Badanie sugeruje, że można więc czerpać radość z grania podług własnej moralności. Jedne z badań jasno sugeruje, że uczestnicy woleli być pomocni w grze, mimo iż brali udział w rozgrywce. Empatia mimo tego działała. Gracze raczej podejmują dobre moralnie decyzje, jako ogół. Spójrzmy na przykład statystyk z gry BioShock Remastered ze Steama. Mamy tutaj opcję zabijać małe dziewczynki, by czerpać z nich walutę wewnątrz gry i zwiększać swoją potęgę, ułatwiając rozgrywkę. Ale zamiast tego możemy je też ratować, co daje nam mniejsze korzyści. Steamowe osiągnięcie mówi wyraźnie, że prawie 19% osób, które zakupiło grę, uzyskało osiągnięcie, do którego niezbędne jest uratowanie wszystkich dziewczynek. By nadać tej liczbie nieco kontekstu, finalnego bossa pokonało ponad 24% graczy, więc jakieś 3/4 osób, które dotrwały do końca chociaż raz, uznały, że warto. Minęło bardzo dużo czasu, zanim zorientowałam się, że coś jest nie tak. To nie jest tak, że zagrałam raz czy dwa razy i od razu działo się coś złego. To był powolny proces. Wchodzenie w rzeczywistość, w którą nie wierzyłam, a która moją niewiarą niespecjalnie się przejmowała. Granie już mnie nie odprężało. Stawałam się coraz bardziej niespokojna. Rósł we mnie też gniew, którego nie umiałam kontrolować. Miałam też wrażenie ciągłej obecności czegoś. Brzmi trochę jak refren Fear of the Dark Iron Maiden?
Fear of the dark! Fear of the dark! I have a constant fear that something's always near.
W pewnym momencie jednak problemem było dla mnie nawet wyjście na zewnątrz. Miałam wrażenie derealizacji świata. Nie robiło mi różnicy, co się ze mną dzieje. Gdyby ktoś wtedy kazał mi skoczyć pod auto, pewnie bym to zrobiła. To powinno się leczyć. Czasem mamy tak zwany świadomy sen. Wiemy, że śpimy, więc możemy sobie pozwolić na rzeczy, których normalnie byśmy nie zrobili. Ja wtedy na przykład staram się latać. Nie wiem, może inni robią inne rzeczy. Po obudzeniu się pamiętamy sobie fragment snu i o ile to nam nie wyleci z głowy. Ja śniłam przez 10 miesięcy i nie pamiętam większości tego czasu. To też powinno się leczyć? W tym czasie straciłam kontakt z większością moich znajomych. Wydawałam się obca. Wydawałam im się obca, agresywna, zupełnie nie przypominałam dawnej mnie. Gniew stopniowo rósł. Wystarczyła błaha sytuacja, by wyprowadzić mnie z równowagi. Rodzina czuła, że dzieje się coś złego. Byli przerażeni człowiekiem, którym się stałam. Zrzucali jednak to wszystko na trudny wiek dorastania. Robiłam swój własny zakład Pascala, z którego nic mi nie wychodziło. Chrześcijański Bóg był dla mnie odległą myślą filozoficzną, niczym więcej.
Więc pozwolę sobie przytoczyć zakład Pascala. W dużym skrócie chodzi o to, że jest to taki zakład, z którego wynika, że bardziej się opłaca wierzyć w Boga niż nie wierzyć. Problem z zakładem Pascala polega na tym, że został on wielokrotnie skrytykowany i w XXI wieku nie stanowi część dyskursu na temat wiary. Źródła chrześcijańskie również nie podają, że zakład Pascala jest w ogóle powinien być tematem rozważań kwestii wiary. Natomiast szkoda, że nie pada tutaj nazwa konkretnej gry czy systemu, w który Ewelina grała. Natomiast te fragmenty o paladynach, nekromantach, termin lochy i smoki ewidentnie sugeruje mi, że to było D&D, więc jeśli to było D&D, to jest to kolejny, to nie przez RPG moja droga, to przez Dungeons and Dragons. Kolejny powód, żeby trzymać się od tego diabelstwa jak najdalej. I tutaj mamy fragment, w którym nasza bohaterka Ewelina spotkała się z księdzem, że dzięki temu odnalazła Boga, który pozwolił jej skończyć z tym problemem, że wyszła z tego dzięki temu. I ja nie neguję istnienia potrzeb duchowych i że ich spełnienie może poprawić stan psychiczny jednostki. Jednak jeżeli mamy do czynienia z mocnymi zaburzeniami osobowości, tak jak tutaj to opisano, to idzie się z tym do specjalisty, do psychologa, może nawet do psychiatry. Osoba, która jest skłonna skoczyć pod auto, bo ktoś jej tak powiedział, przejawia agresję, depersonalizację, wymaga fachowej pomocy. Gry narracyjno-fabularne nie uzależniają inherentnie, ale jak każda rzecz, która powoduje wyrzut dopaminy, mogą uzależnić behawioralnie. Pozostał nam jeszcze jeden akapit. Co jest złego w mieszaniu się w gry? Dlaczego mogą one być zagrożeniem dla ducha człowieka? Odpowiedź jest prosta. W grze to ty jesteś Bogiem. Stawiasz zawsze siebie na pierwszym miejscu, polegasz tylko na sobie. Wielu graczy ignoruje treści satanistyczne i okultystyczne, uważając je za nieodłączny element rozgrywki, gwarancję dobrej zabawy. Stwarzanie nieumarłych, rzucanie klątw, rytualne zabójstwa i dziwne pakty z postaciami, do złudzenia przypominającymi wizerunki Lucyfera. To wszystko odbywa się nie tylko w wirtualnej przestrzeni, ale także w psychice gracza, który nie jest już jakimś tam Janem Kowalskim, ale czarodziejem czy czarnoksiężnikiem, którego stworzył. Nie ma znaczenia, czy wierzysz w to, czy nie. Ja też nie wierzyłam. Mówiłam sobie, że przecież to tylko gra bez przesady. Podsumowując, są grupy ludzi, którym nowe rzeczy zawsze wydają się straszne i zawsze widzą w nich źródło moralnego zepsucia. To samo miejsce miało z telewizją, rock'n'rollem, grami komputerowymi. Kiedyś za niemoralne uznawano nawet tańczenie. Tym razem padło na RPG, choć do teraz nie jestem pewien na które. A dlaczego tak właściwie uważam, że ten artykuł jest wyssany z palca i nie ma nic wspólnego z rzeczywistością? Po pierwsze, pada określenie lochy i smoki.
Jest to kalka z angielskiego Dungeons and Dragons. W języku polskim w fandomie dużo częściej pada określenie właśnie D&D, natomiast Lochy i Smoki pada bardzo rzadko. Autorka nie zrobiła zbyt dobrego researchu. Po drugie, to ten fragment, to ty jesteś Bogiem.
Uświadom to sobie.
No nie, nie do końca. I nawet jeśli porównamy trochę mistrza gry, bo tak, mistrz gry posiada bardzo duży wpływ na kreację świata. Natomiast omnipotentność w kreowaniu dzieła kultury nie oznacza automatycznie, że odwracasz się od Boga, gdyż to samo masz w kwestii tworzenia książki czy filmu, a mamy bardzo wielu wierzących pisarzy czy reżyserów. Nie wspominając już o tym, że jako gracz jesteś bardzo mocno ograniczony. W papierowym RPG-u takimi rzeczami jak mechanika czy możliwości twojej postaci, czy realia świata, w których przyszło ci grać, a w komputerowym RPG-u dodatkowo fabułą przygotowaną przez twórców oraz ograniczeniami technologicznymi. No i mój ostatni, ostatni argument. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś gdzieś tam uzależnił się od jakiegoś medium na tyle, że nie był w stanie odróżniać rzeczywistości od fikcji, to został zabrany do specjalisty. Bo nie przeczę, to może się zdarzyć. Jest niezerowe prawdopodobieństwo, że ktoś kiedyś od czegokolwiek się uzależni i straci w ten sposób kontakt z rzeczywistością. I ostatni mój argument przemawiający za tym, że ta historia to wymysł, to fakt, iż ten artykuł został już wcześniej opublikowany. W 2013 roku. Treść jest identyczna, lekko zmieniono tylko tytuł. Nie zachciałem się nawet dopisać w tym 2017 jakiegoś dodatkowego rozdziału, w którym pani Ewelina powiedziałaby, jak minęły jej te 4 lata. Nie, po co? Kopiuj wklej, kliknięcia mają się zgadzać. Gdybym był redaktorem, dziennikarzem i gdybym naprawdę był świadkiem takiego wyznania kogoś, to po kilku latach naprawdę zrobiłbym wszystko, by skontaktować się z osobą ponownie i nieco ją rozbudować, poszerzyć tą historię. Czy warto się wkurzać na takie rzeczy i je analizować? I tak, i nie. Niby to tylko głupi artykuł na portalu, na którym nie brakuje głupich artykułów. Nie da się jednak zaprzeczyć, że fantastyka w naszym kraju jest niemile widziana w pewnych środowiskach. Jest to kolejny cios w nasze hobby, nie podparty żadnymi argumentami. Dodatkowo też artykuł ten pokazuje absurdalnie nieakceptowalny sposób pomagania człowiekowi z poważnymi zaburzeniami psychicznymi. Dodatkowo, jeśli ktoś jest chrześcijaninem i ma pewne wątpliwości natury moralnej co do grania w RPG, tu jest sensowniejszy artykuł w tej tematyce. No i znów myślałem, że się pośmieję i będzie śmieszkowo, heheszkowo, a podszedłem do tematu chyba trochę zbyt poważnie, ale trudno, już tak mam. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Ja się będę z wami żegnać. Widzimy się gdzieś następnym razem. Bawcie się dobrze.
Może jeszcze się spotkamy, może jeszcze mnie zaskoczysz, może jeszcze mi podpowiesz, jak mam ciebie zauroczyć.